Siema, witajcie w T'Zand! Jest zimno, ale atmosfera jest gorąca. Chodźcie, zobaczymy, co tutaj się dzieje.
Na trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, Jan Galtardara, grupa Wikingów i Słowian. Zapraszamy na finał.
Powiedzcie nam, co tutaj się dzieje.
Yy, zabawiamy dzieciaki swoją pasją, próbujemy zarazić jak najwięcej osób. I co? Dzieciaki szukają, znajdują monety, kapsle, co tylko się da. I zbieramy pieniążki oczywiście.
Bo my tutaj jesteśmy na plaży tak naprawdę, tutaj na co dzień jest piasek.
Tak.
Tutaj różne rzeczy ludzie gubią.
Tak, kapsle i zawleczki od puszek.
<laughs> Najczęściej.
Bo zostało to przez nas przeszukane.
Ale wokół są tereny militarne, powojenne, także jest bardzo dużo też i e, militarnych rzeczy tutaj
Tak.
Okej.
występuje.
Oczywiście.
Czyli tutaj w lesie można nawet jakąś broń znaleźć.
Można. Kolega tam w lesie znalazł bagnet niemiecki z drugiej wojny światowej. W tamtym lesie znalazłem dużo łusek z dwadzieścia milimetrów samolotowych. Także ci Polacy, którzy z pierwszej dywizji Maczka szli ze strony Baarle-Nassau przez Alphen, Alphenham do Bredy, Niemcy uciekali, a nasi za nimi do boju.
Prowadzili ostrzał.
Pani sprzedaje tę yerbę, tak? Na co dzień?
E, tak, mamy sklep stacjonarny w Tilburgu i zapraszamy, można odebrać też u nas. Nie wiem, gdzie patrzeć. <laughs>
Co tu dużo dodać, wystarczy się rozejrzeć, jest pięknie, nie? Więcej nie trzeba, endorfiny buzują cudownie. Wspieramy Wielką Orkiestrę, jak co roku.
Bardzo fajnie, gorąco, przede wszystkim atmosfera. Polecamy się na ro- za następny rok.
Było super, polecam morsowanie.
Super, cieplutko teraz, przyjemnie, polecam każdemu, przy... dołączajcie w przyszłym roku, koniecznie.
Super, byłem pierwszy raz, ale naprawdę mega. Trzeba było wyrównać oddech, ale, ale energia jest taka, że roznosi.
Zapraszamy jeszcze raz serdecznie, bądźcie z nami dwudziestego dziewiątego stycznia. Siema!